Chcemy podjąć działania, które będą zmierzały do przekonania władzy albo nawet przymuszenia władzy do tego, by zamiast ośrodków dla imigrantów zaczęła się przeciwstawiać, przeciwstawiać czynnie temu wszystkiemu, co gotują dzisiaj Niemcy i Bruksela. I takim przedsięwzięciem jest manifestacja, którą planujemy na jedenastego października. Manifestacja dla wszystkich, tutaj wzywam wszystkie siły patriotyczne do tego, żeby w tym uczestniczyły. Manifestacja przeciwko nielegalnej imigracji, przeciwko paktowi imigracyjnemu, przeciwko tym wszystkim działaniom, które mają przynieść Polsce nieszczęście i to ciężkie nieszczęście. I chociaż nikt nie jest w stanie dzisiaj pokazać palcem tych, którzy padną ofiarą tego niebezpieczeństwa w sposób skrajny, to na przykład kobiet, które zostaną zamordowane, ale są mordowani, przecież był taki przykład także i w Polsce, także i mężczyźni, dzieci, od, ale każdy wie, każdy, kto rozsądnie myśli, wie, że takie osoby są, chodzą dzisiaj po polskiej ziemi. I stąd wielka moralna, polityczna, narodowa potrzeba, potrzeba przeciwstawienia się. Wzywam do tego, by wszyscy, którzy mogą, na tą manifestację przybyli. Szczegóły jej, szczegóły organizacyjne zostaną przekazane w nieco innym terminie, ale sama idea jest już w tej chwili, jak sądzę, zupełnie dojrzała do tego, by ją zrealizować. jedenastego października wydaje się tutaj dniem naprawdę dobrym, żeby pokazać, że Polacy nie chcą nieszczęścia. To jest naturalne, zwykłe dla ludzkiej natury, że nie chce się nieszczęścia, a to, co dzisiaj robi władza, to jest właśnie droga do nieszczęścia. I jeszcze raz powtarzam, to nie mogą być tylko werbalne protesty, to musi być coś znacznie więcej, to musi być świadomość władzy, że wywołuje naprawdę kryzys społeczny, idąc w tym kierunku, w którym w tej chwili idzie.